Kiwi Ellipse. To są te słuchawki, o których dzisiaj porozmawiamy. Jak widzicie, są to naprawdę całkiem spore monitory i od razu dodam, bardzo lekkie i bardzo wygodne, ale cały sekret i cała tajemnica związana z tym, dlaczego akurat ta marka, jest związana, nie będę ukrywał, z ceną. Tak, no bo w ofercie Kiwi znajdziecie takie słuchawki, które są no po prostu drogie, mówiąc wprost, ale znajdziecie też słuchawki o wiele tańsze niż to, co oferuje konkurencja. I to dało mi sporo do myślenia, no bo jak to jest możliwe, że takie urządzenie kosztuje około dwieście osiemdziesiąt złotych, a ma zapewniać, uwaga, studyjne brzmienie. Tak, brzmi jak jedna z tych historii, które są niemożliwe do wykonania, ale no właśnie. Zanim przejdziemy dalej, szybki rzut oka, jak te słuchawki w ogóle są zbudowane. No i cóż, pewnie zauważyliście, że ja tutaj mam tak zawinięty, mniej lub bardziej misternie przewód. I ten przewód ja go będę teraz rozwijał. Specjalnie tak go tutaj troszeczkę zmotałem, żebyście widzieli, że jest na co popatrzeć. Co to znaczy jest na co popatrzeć? Ten przewód ma trzy metry. I to jest jedna z tych rzeczy, które zdradzają te studyjne Inspiracje, jakie przyświecały Kiwi, kiedy tworzono te słuchawki, no bo to jest przewód, który ma dobrze sprawdzić się w studio czy w domu. Zobaczcie, mamy wtyki wyraźnie oznaczone prawy, lewy, to sobie wpinamy do naszych słuchawek. Z drugiej strony mamy trzy i pół końcówkę standardowego mini jacka. Oczywiście w zestawie jest przejściówka na dużego jacka, więc tym się nie przejmujcie. Poza tym zestawie, poza tym dokładnie, nie znajdziecie już nic. Same słuchawki są całkiem spore i takie troszeczkę inspirowane Beyerdynamicsem. To będzie widać z jednej strony ta część, z drugiej strony ta część, z trzeciej strony to, co tutaj widzicie. To są rzeczy, z którymi gdzieś już się spotkaliśmy, ale to wszystko jest całkiem zgrabnie zrobione. Podoba mi się co? Zobaczcie, ta nausznica jest po prostu duża. Nawet jeżeli mamy duże uszy, bez trudu zmieszczą się w środku. Podoba mi się jeszcze co, że nacisk, jaki słuchawki generują, jest relatywnie niewielki, ale słuchawka dobrze przylega do ucha. Jeżeli chodzi o poduszeczkę, zobaczcie, ona jest miękka, przyjemna. Tutaj też nam nie brakuje tej miękkości i ona fajnie sprężynuje. Rozsuwanie jest bardzo proste. To jest ta część, zobaczcie. Tak, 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 tak. Ot i wszystko. Jeżeli chodzi o możliwości dopasowania się na boki, to jest około dziesięć stopni o w tej płaszczyźnie, tak jak teraz widzicie. Wystarczy, żeby do głowy słuchawka się dopasowała i prostota, prostota, ale przede wszystkim Ta otwarta konstrukcja, jaką widzicie tutaj z tyłu, bo to jest coś, co sprawia, że brzmienie jest naprawdę ciekawe. Co o specyfikacji? No cóż, tutaj jest bardzo prosto. Same słuchawki wspomniałem, że są lekkie. Na czym polega lekkość? To jest nieco ponad ćwierć kilograma. Jak na takie słuchawki to jest naprawdę niewiele. Do tego wewnątrz za brzmienie odpowiadają pięćdziesięciomilimetrowe przetworniki. One są z dwóch materiałów wytworzone i mają całkiem spory potencjał. To, co mi się podoba, to fakt, że czułość jest całkiem sensowna, dziewięćdziesiąt osiem decybeli, pasmo przenoszenia jest standardowe od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców. Wspomniałem, że kabel ma aż trzy metry, tak więc w domu bez problemu sobie posłuchamy na tych słuchawkach, a oporność wynosi trzydzieści dwa ohmy. I w zasadzie to wszystko, bo słuchawki to przewodowe i nie ma co nad nimi się rozwodzić. Przypominam jeszcze o cenie w przeliczeniu dolców na złotówy około dwieście osiemdziesiąt złotych, więc jest o czym porozmawiać. Co mi się w tych słuchawkach podoba? Od tego chciałbym zacząć. Na pewno dosyć zachowawcze zestrojenie, które oscyluje wokół bezpiecznego złotego środka z całkiem sporą przestrzenią, ze sporą sceną, zgrabnie i z wyczuciem podkreślonym basem oraz klarowną całością. O dziwo, udało się Kiwi ustrzec przed przesadą i brzmienie absolutnie nie jest kluchowate. Nie straszna mu klasyka i muzyka z wysoką dynamiką. Nawet najtańszy D A C do smartfona od F I O bez trudu napędzi ten model tak, że nie ma potrzeby przekraczania trzech czwartych skali głośności. Ale pamiętajcie, cudów nie ma. Jeżeli oczekujecie, że za dwieście osiemdziesiąt złotych znajdziecie słuchawki, które będą mogły pochwalić się wybitnym brzmieniem nawet przy niewielkiej głośności, to nie będzie ten adres. Tutaj trzeba jednak przynajmniej to połówkę skali mieć na potencjometrze. Na Elipsie dobrze brzmi w zasadzie wszystko to, co jest sensownie zmiksowane. Miałem ogromną przyjemność kilkukrotnie odsłuchiwać ostatni album Opetha na tych słuchawkach i to było kapitalne przeżycie. Udało się tutaj zachować charakterystyczne, nisko zestrojone gitary, ale z jednoczesnym oddaniem pola do popisów wokalnych, gładko przechodzących od śpiewu do growlingu. W ogóle Kiwi dobrze poradziły sobie ze złożonością tej muzyki, czyli ze zmianami tonacji, chórkami, klawiszami. To jedna z tych konstrukcji, jaka takiej muzyki nie kaleczy i nie pozbawia tego, co dla niej charakterystyczne. No i uczepiłem się właśnie Opeth dlatego, że tańsze słuchawki nie radzą sobie z ich gęstą, zróżnicowaną i nieraz balansującą na granicy przekombinowania aranżacją z niskim strojem. Kiwi wychodzi z tej walki zwycięsko. A teraz zmiana klimatu. A co z muzyką opartą na wokalu? O, panie i panowie, jest bardzo dobrze, choć momentami cukierkowo i jak na mój gust nieco zbyt aksamitnie. Takie odczucia towarzyszyły mi podczas odsłuchu symfoniki samego George'a Michaela. No dobra, a co nie domagało? No cóż, jak zwykle słabo zaaranżowane muzyki kapel metalowych z lat osiemdziesiątych z pierwszymi płytami Ironów na czele. Jest trochę papierowo, trochę ciasno, bez tej charakterystycznej drapieżności wigoru, jaka powinna tej muzyce towarzyszyć. Tutaj Kiwi sprawdzają się średnio. No pytanie, na ile to jest zasługa, albo inaczej wina muzyki, na ile samych słuchawek. Ale mamy tu już do czynienia z czymś, Co każe nam się zastanowić, ile te słuchawki naprawdę kosztują. Dlaczego? Dlatego, że one potrafią uwzględnić charakter brzmienia źródła. I to jest bardzo istotne. I jeszcze zanim przejdę do podsumowania, bardzo ważna kwestia. Na czym słuchałem? Przede wszystkim na Hibi czwóreczce i jest to player, który no dzisiaj kosztuje około tysiaka, ale naprawdę ma potężny potencjał i to jest świetne zestawienie. Ale jest też wersja dla oszczędnych, dla osób, które korzystają na przykład z Tidala czy ze Spotify na swoim smartfonie. Wystarczy kupić podstawową przejściówkę, nawet takiego fijacza za około siedem dych i naprawdę można już zacząć czerpać radość z muzyki. Oczywiście na takiej przejściówce, na takim małym daku nie będzie to brzmienie o takiej mocy i takiej jakości jak z tego playera, ale i tak jest dobrze. Jeżeli szukacie słuchawek, które pozwolą Wam na długie domowe odsłuchy, wypada mi tylko polecić Kiwi Ellipse. Te słuchawki, o których dzisiaj opowiadałem, są niedrogie, mają fajne brzmienie nakierowane na delikatnie podbitą nutkę rozrywkowości, ale to nie są zdecydowanie słuchawki dla bassheadów i przede wszystkim są dosyć przestrzenne i dosyć naturalne. W tej półce cenowej to jest jeden z moich pewniaków. Dzięki serdeczne za obejrzenie nagrania. Jeżeli filmik Wam się spodobał, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia.